Wznawiam obrady drugiej sesji Rady Miejskiej w Piszu. Witam serdecznie burmistrza elekta, pana Andrzeja Szymborskiego. Witam panią przewodniczącą Miejskiej Komisji Wyborczej, panią Alinę Maconko. Witam panie i panów sołtysów, witam media, witam kierowników jednostek, przedstawicieli partii, stowarzyszeń, organizacji porządowych, pozarządowych oraz licznie zgromadzonych przybyłych tu mieszkańców miasta. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że na 21 radnych obecnych jest 21, więc obrady są prawomocne. Panie, panowie radni, szanowni państwo, z życzeniami zwrócił się do nas senator Marek Konopka. Pozwolę sobie odczytać krótki jego list, skierowany na ręce przewodniczącego Rady Miejskiej, sygnowany datą 4 grudnia 2014 roku. Na ręce przewodniczącego pragnę złożyć serdecznie gratulacje wszystkim członkom Rady z okazji wyboru na zaszczytną funkcję radnego. Poparcie, jakiego udzieliło Państwu społeczeństwo, to powód do dumy i satysfakcji. Ale nade wszystko odpowiedzialność i ciężka praca. Ufam, że Państwa doświadczenie, wiedza i umiejętność dialogu zdecydują o naszym wspólnym sukcesie. Ze swojej strony deklaruję chęć współpracy oraz życzę, by służba w samorządzie lokalnym przyniosła Państwu wiele satysfakcji i zadowolenia. Wierzę, że podejmowane decyzje i działania służyć będą lokalnej społeczności oraz przyczynią się do jej rozwoju. Korzystając z okazji, życzę Państwu zdrowych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku. W podpisie Marek Konopka. Panie senatorze, bardzo dziękujemy. Mam nadzieję, że te słowa do Pana dotrą. Przechodzimy do następnego punktu obrad. Wręczenia zaświadczenia o wyborze na burmistrza. W tym punkcie poproszę przewodniczącą Komisji Miejskiej, panią Alinę Maconko.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, Szanowny Panie Burmistrzu, proszę Państwa. Stosownie do artykułu 490 ustawy z dnia 5 stycznia 2011 roku Kodeks Wyborczy, Dziennik Urzędowy nr 21, pozycja 112 z późniejszymi zmianami, Miejska Komisja Wyborcza stwierdza, że w wyborach, które odbyły się 30 listopada 2014 roku, pan Szymborski Andrzej Janusz wybrany został burmistrzem Pisza. I mój podpis, przewodnicząca Miejskiej Komisji Wyborczej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo Pani Przewodniczącej. Przechodzimy do następnego punktu ślubowania burmistrza elekta. Bardzo proszę wszystkich o powstanie. Panie burmistrzu, informuję Pana, że po wysłuchaniu tekstu przysięgi może Pan dołożyć słowa tak mi dopomóż Bóg. Obejmując urząd burmistrza gminy Pisz, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców gminy.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że burmistrz Pisza złożył ślubowanie. Proszę o zajęcie miejsca. I tradycyjnie o zabranie głosu proszę już urzędującego burmistrza pana Andrzeja Szymborskiego.
Szanowni Państwo, jestem troszeczkę onieśmielony Państwa obecnością, ale też nie ukrywam taką ilością kamer. Wybaczcie Państwo, że drobna niedyspozycja zdrowotna spowodowała takie zamieszanie. Chcę Państwu bardzo serdecznie podziękować za tak liczne przybycie. Chcę podziękować Państwu za każdy głos oddany na moją osobę. Swój wybór traktuję jako Państwa zwycięstwo. Zwycięstwo piskiej społeczności, która chciała zmian. I ja zawsze powtarzam przy takich okazjach, że ja dałem tylko nazwisko. Chcę pogratulować Państwu radnym wyboru na zaszczytną funkcję. Proszę Państwa, dla mnie czas wyborów się skończył. Od dzisiaj chcę przystąpić do rzetelnej, uczciwej i sumiennej pracy na rzecz naszej społeczności lokalnej. Chcę łączyć, a nie dzielić. Chcę być burmistrzem wszystkich mieszkańców i tych, którzy na mnie głosowali, ale również tych, którzy głosowali na mojego kontrkandydata. Panu Janowi Alickiemu chcę pogratulować świetnego wyniku. Zdaję sobie sprawę, że wynik 74 głosy różnicy pokazuje jakiś podział w społeczeństwie. Zrobię wszystko, żeby te podziały zniknęły. Do tego potrzebna mi będzie Państwa pomoc. Chciałbym, aby mógł czuć takie oparcie Państwa nadal. Chciałbym, żeby to, co się działo w kampanii wyborczej, czyli ta Państwa siła, którą mi dawaliście, żebym mógł z Was czerpać tę siłę dalej.
Sytuacja gminy w mojej ocenie jest dramatycznie trudna. To nie znaczy, że jest to sytuacja bez wyjścia. Zdaję sobie sprawę, że aby ją zmienić, musimy wszyscy zgodnie, mocno nad tym pracować. Mam już deklarację wielu środowisk, wielu z Państwa takiej pomocy. Chętnie z tej pomocy będę korzystał. Chcę też powiedzieć, że jeśli chodzi o sposób zarządzania miastem, o moje podejście do sprawowania funkcji burmistrza, to niewiele zmienia się w stosunku do kadencji 2002-2006. Otóż rolę burmistrza uważam za rolę służebną. Chciałbym poprosić z tego miejsca w momencie zaprzysiężenia o to, żeby wszyscy urzędnicy Urzędu Miejskiego, a także spółek gminnych, chciałbym ich poprosić o to, żeby mieszkańców, petentów traktowali podmiotowo, żebyśmy szukali rozwiązań pozytywnych dla każdego mieszkańca. Chcemy, żeby petent wchodząc do urzędu czy do spółki gminnej czuł się najważniejszą osobą, czuł, że to my pracujemy dla nich, a nie odwrotnie. Chcę też poprosić wszystkich o spokój, o to, żeby wypełniali swoje obowiązki rzetelnie i na rzecz mieszkańców. Proszę Państwa, od dzisiaj przystępuję do realizacji kontraktu dla Pisza. Ja z Państwem jako mieszkańcami zawarłem taki kontrakt i zamierzam go zrealizować od początku do końca. Oczywiście jest tam wiele rzeczy trudnych, ale wspólnie uważam, że tego dokonamy. W Piszu jest wielu bardzo mądrych ludzi. Potrafimy się zjednoczyć i myślę, że dla realizacji tych celów takie zjednoczenie jest potrzebne i o takie zjednoczenie będę Państwa wszystkich prosił. Proszę też całą Radę Miejską o to, żeby wspólnie ze mną podjęła wyzwanie naprawy finansów gminy. Na dzień dzisiejszy brakuje nam około 9 milionów do zamknięcia budżetu. Są też inne trudności. Nie mamy środków na zapłatę dla spółek gminnych, na opłaty faktur. To będzie pierwsze wyzwanie – uporządkować finanse. Natomiast inną rzeczą, która będzie decydowała o rozwoju Pisza, to są miejsca pracy. To jest aktywne poszukiwanie inwestora. I ja już dziś z tego miejsca chcę Państwa zapewnić, że dołożę wszelkich starań, aby wszyscy poważni inwestorzy, a w ogóle wszyscy inwestorzy wiedzieli, że od dziś Pisz jest najbardziej przyjaznym miastem do inwestowania. Jako burmistrz będę Państwa prosił, abyśmy zrobili razem wszystko, aby ktoś, kto chce tworzyć jakiekolwiek miejsca pracy, wiedział, że warto to robić w Piszu, bo tu mamy teren inwestycyjny, mamy strefę Mamy szkołę, która może kształcić w wielu zawodach i mamy taką szansę. Państwo doskonale wiecie, że struktura dochodów gminy, ustawodawca spowodował, że dzisiaj dochody gminy, struktura tych dochodów się zmienia, że jest coraz mniej subwencji i dotacji, a coraz więcej jest udziału w dochodach. Co to oznacza? To oznacza w prosty sposób, że te gminy, te samorządy, które się rozwijają, tworzą miejsca pracy, za chwilę mają pieniądze na wszystko. I to jest przede wszystkim sposób na to, żeby znaleźć pieniądze na spłatę zadłużenia, na płace, na drogi, oświetlenia, kanalizację i inne rzeczy. Wiem, że razem potrafimy to zrobić. Proszę Państwa, chcę też, żeby zarządzanie miastem wspólnie z Państwem odbywało się w sposób jawny. Deklaruję, że tak jak w poprzedniej swojej kadencji będę co 3 miesiące organizował otwarte spotkania w Piskim Domu Kultury, żeby tam zasięgać Państwa mądrości, ale też dzielić się tym, co robimy, na jakim to jest etapie, żebyście Państwo mieli na ten temat pełną wiedzę. Będę też Państwa prosił o radę, mocno się wsłuchiwał w Państwa głosy, bo chcę być burmistrzem, który realizuje to, czego pragną mieszkańcy, a nie to, czego pragnie burmistrz. I jeszcze raz serdecznie wszystkim dziękuję za tak liczne przybycie. Ale chcę też z tego miejsca podziękować szczególnie serdecznie mojej rodzinie, mojej żonie Barbarze, która tak mocno mnie wspierała w czasie kampanii, synowi Arkowi, Kamilowi, córce Monice, mojemu ojcu, mojej teściowej, całej mojej rodzinie, ale także wszystkim przyjaciołom i znajomym. I jeszcze raz na koniec, gorąco i serdecznie wielu setkom mieszkańców, którzy w sposób zupełnie bezinteresowny pracowali, angażowali się, chcieli zmian. Proszę Państwa, proszę mi wierzyć, że w każdej chwili do końca mojej kadencji będę sobie zdawał sprawę z tego, że gdyby zabrakło chociaż jednego z Was, to nie byłoby wygranej. Bardzo serdecznie dziękuję i przyrzekam wszystko, o czym mówiłem w kampanii wyborczej. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję panu burmistrzowi. Panie burmistrzu, proszę przyjąć gratulacje z okazji złożenia ślubowania i życzę panu sukcesów w kadencji 2014-2018. Proszę o sekundkę cierpliwości, zaraz będą państwo mieli do dyspozycji. Zamykam obrady drugiej sesji Rady Miejskiej w Piszu. Dziękuję.
Mam nadzieję, że wspólnie będzie nam dane realizować
I jestem tego pewien i jestem pewien, że będę mógł z Państwa mądrości korzystać i razem jeszcze wiele zrobimy. Bardzo Państwu dziękuję za obecność. Proszę mi wierzyć, że Państwa obecność jest dla mnie ważniejsza niż kwiaty. Bardzo. Ale jakie piękne.
Tak jak my, panie burmistrzu.
No to nie żałuję nawet dnia tej kampanii, nawet godziny tej kampanii wyborczej. Także jeszcze raz dziękuję. Dzięki. Bardzo proszę. Dzięki. Dziękuję bardzo. Dzięki serdeczne. Dziękuję bardzo. Miło was widzieć bardzo. Nie rozpędzajmy. Dziękuję bardzo. Dzięki. Dzięki serdeczne. Bardzo dziękuję. No, nie, dzięki. Podziękować. Dzięki. Dzięki. Dziękuję. Bardzo dziękuję. To ja Państwu dziękuję. Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję.
Pracy z nami, sukcesami. Ja jestem sukces. Także zapamiętałam te parę słowa i chcę złożyć sobie oby nam się najlepiej pracowało.
Jestem Państwa, zawsze będę do Waszej dyspozycji. A to, co mówiłem o współpracy, to tak ona będzie wyglądać. Zawsze razem z Wami.
Tak.
Wszystko na spokojnie. Dzięki. Dzięki, Alinka. Razem skończymy. Dzięki bardzo. Bo tak będzie. To ja Wam gratuluję wszystkich zmian dokonanych. Bardzo dziękuję. Dzięki. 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 To są moi wyborcy. To w tej chwili to są dla mnie najważniejsi ludzie na świecie. Bardzo dziękuję. Dzięki. Zapewniam, że będzie dobrze.
Dziękuję bardzo.
Gratulacje. Dobrze, że jesteś.
Dziękuję bardzo. Książkę wsparcia. Dziękuję panu i pańskiej rodzinie za naprawdę ogromną pracę.